Siemano! Jestem po miesiącu przerwy, bez odcinka z Forlaga. Film miał się pojawić od razu, gdy skończył się event Halloween i czekałem na dodanie nagród za cukierki. Ale gdy je dodali, to mój komputer mi nie pozwolił nagrać odcinka, bo postanowił się zjebać. Obrażony na kompa nie grałem chwilę na Forlagu. Gdy wróciłem i trochę pograłem, to straciłem domek, ten na wyspie, ten co był odcinek i tak dalej, bo byłem pewny, że jest opłacony do dwunastego grudnia, ale no chyba nie był, no albo zbyt mi go ukradł. I znów się na chwilę obraziłem na Forlaga. Ale już jestem i wam pokażę, jak kupiłem Uranusa po tym, jak odświeżyli jego wygląd. Ludzie wtedy na niego kampili jak pojebani, a ja go kupiłem za drugim podejściem chyba. Raz biłem, ale stało za dużo osób i było strasznie ciężko go wykampić. Ale wbiłem dzień później o jakiejś trzeciej czy czwartej w nocy i kupiłem go na luzie. Normalnie stał i ni- nikogo nie było w salonie. No a później pojechałem do tunera, żeby zrobić mu tuning wizu, no bo on bez wizu wygląda strasznie. Wygląda, jakby był jakiś niedojebany, jakiś goły, taki no straszny jest ten Uranus bez wizu. Ale tuner po raz kolejny okazał się chyba pijany, bo ogółem dał mi inne wloty niż chciałem. A ja nie dałem tylniego zderzaka, bo na podglądzie jest to zbudowane, że jak się zmienia wydechy na inne, to są po dwóch stronach i zderzacz wtedy się jakby baguje. No i jak widzieliście, stuningował mi chłop tego y, Uranusa, no to już było kurwa jakiś czas temu, ale jak widzicie, wygląda trochę inaczej niż, y, niż na tym nagraniu. Zapytacie, jak to się stało, że jest inny, czy pojechałem sobie do tunera i to zmieniłem? Nie. Okazuje się, że ten Uranus chciał wyglądać inaczej i sam się zmienił. Ja nie wiem dosłownie, co się stało, ale wizualnie się zmienił. Został dodany ten zderzacz z tyłu, wloty na rurze się zmieniły i naprawdę ja tego nie zmieniałem. Mi to pasuje, bo i tartar chciałem zmienić, więc dla mnie to jest zajebiste. Wydaje mi się, że jeszcze chyba zmienię z przodu zderzacz i chyba ten spoiler zmienię, ale ogólnie jest spoko. No i lecimy zmienić mu kolor, no bo taki biały jest. No teraz w sumie jak jest śnieg, no to fajnie pasuje do tego śniegu, no ale e, mam fajny pomysł na kolor, więc, więc dodamy go, żeby trochę ciekawiej wyglądał. No i jak mówiłem o tym domku na wstępie, że straciłem ten domek, tak, straciłem około osiemdziesiąt tysięcy, bo taką miałem za chyba najwyższą ofertę za niego. No ale trudno, kupię sobie lepszy. Na początku się trochę wkurwiłem, ale wyjebane. Nie będę się wkurwiał na takie głupoty, jebać to. Dobra, jesteśmy przy lakierniku. Ja już mam e, pomysł na kolor, mam już nawet e, I D koloru, więc tylko od razu zmienimy to. No i kolor będzie taki, taki kurczę neonowy zielony, siedzi mi bardzo. E, ogólnie chyba też jeszcze zmienię em, kolor feld. Nie dzisiaj, bo na razie to w sumie ten e, Uranus będzie doniczką, będzie sobie stał po prostu, ale zmienię go w przyszłości. I pewnie wrzucę pewnie czarne felgi, bo będzie, będą pasować najbardziej czarne felgi. No i wydaje mi się, że chyba też progi muszę zmienić, no i na pewno ten zderzacz przedni, ale to zmienię to w przyszłości, bo na razie mam plan na, na nowy zakup, więc ten Uranus sobie będzie stał i, i czekał, aż będę go tuningował, więc trochę sobie może poczeka, a doniczką jest fajną. Wcześniej był ten Uranus strasznie kwadratowy, a teraz wygląda zajebiście. Dobra, i jak widzicie, dojeżdżam na osiedle.
Yy, ono się nazywało Blackfield. No i właściciel mojej organizacji mnie adoptował do swojego domku. Na razie mam tutaj współlokatora. Tutaj będę stawiał swoje furki, więc Uranus powiedzmy niech na razie stoi tutaj, później go najwyżej przyparkuję. A oczywiście w garażu stoi najważniejszy Euros, wiadomo. Bo jeszcze mam zamiar dzisiaj wam pokazać dwie nowe rzeczy, które zostały dodane w ostatnim czasie. I są nimi to, że praca magazyniera została napisana od nowa, jest odświeżona graficznie i wzbogacona o system poziomów. No i wprowadzono odświeżony asortyment skinów dla usługi Premium i Premium Plus. Dobra, dojechaliśmy do, no do przebieralni, do zmiany skinów. Jest, jeszcze nie wiem, który wybrać, ten czy, czy ten. Bo trochę latałem z tym i na, na razie ustawię ten, bo mi się kurde w miarę podoba, jest spoko. A najwyżej jak będzie, jak mi się znudzi czy coś, to sobie go zmienię. No te nowe skiny, no nie są złe, ale imo skiny kobiet te nowe są o wiele ciekawsze. Dobra, dojeżdżamy do magazynu i niespodzianka, stoi czołg. I tutaj informacja, w związku z zamachem terrorystycznym praca magazyniera została przeniesiona na Fall trzy Red County. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem. Na wschód prawo od lotniska San Fierro, że jest rozpierdzielone, rozpierdzielony nasz kochany magazyn. Patrzcie, co się dzieje. No i tak wygląda nasz stary, dobry magazyn. Teraz jest w innym miejscu. Teraz magazyn jest tam, gdzie była stara kurierka. Ci, co są starszymi graczami, to wiedzą, gdzie to jest. No i dojeżdżamy do, do nowego magazynu. No i jak wiecie, tutaj kiedyś była stara kurierka. Tutaj się wjeżdżało i w ogóle ten wjazd jest straszny. Mogliby go trochę naprawić, bo mi się strasznie, strasznie mi nie siedzi. Ale no tak teraz to wygląda. Ale co najważniejsze, dodali właśnie ten y, poziom, y, poziom w magazynie. Proszę bardzo, ja już tutaj mam zebranych paczek tysiąc siedemset dwadzieścia, więc no trochę pograłem, nie <laughs> będę ukrywał. No i do wypłaty mam dwadzieścia osiem tysięcy, no prawie pięćset. Czas pracy jedenaście godzin, więc pozdro. No i czekam na <laughs> drugi poziom. Wypłacę hajs dopiero jak będę miał ten drugi poziom. Na razie mi w sumie hajs nie jest potrzebny, bo zbieram hajs. A tutaj z tyłu tak to wygląda. O kurde, i tutaj jest taka ciekawa sprawa, zobaczcie. He. Można sobie wejść, bardzo ciekawy, interesujący obraz. O kurwa, to się dalej nagrywa, ja pierdolę. Dobra, tak bez jaj, no to tutaj mamy, kurde, e, jakąś ruletkę. No ciekawa sprawa w sumie. To nie jest w ogóle pierwsze miejsce, gdzie jest coś takiego. Dobra, i to dogrywam trochę później, bo zapomniałem wam pokazać w sumie, jak wygląda teraz ten magazyn w środku. No wygląda mniej więcej tak. Znaczy no mniej więcej, no po prostu wygląda tak. Wygląda dosyć podobnie, no nie różni się jakoś bardzo. No jak dla mnie lepiej wygląda. No i po prostu bierzesz paczkę i zapierdzielasz, masz tutaj trzy punkty. No ja mam akurat do naczepy trzeciej. Bierzesz, niesiesz, chodzisz w znacznik, robisz cyk. I jest dwa tysiące jeden paczek, bo trochę nadrobiłem. <laughs> No i tak to w sumie wygląda. No i dobra, to w sumie będzie koniec odcinka. Zaparkujemy teraz ładnie Eurosa w garażu. Dobra, jest ładnie zaparkowany w garażu. Jeszcze raz chciałem podziękować e, młodemu dzikowi i wersji za to, że mnie przyjęli do swojego domku.